Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Tridea. Wybiło 1000 subskrybentów. Obiecałam sobie, że w tym momencie nakręcę kolejny odcinek. W tym miejscu chciałabym Wam bardzo podziękować. No, 1000 osób dla mnie w takim temacie jak triatlon to jest bardzo dużo. Bardzo dziękuję, że chcecie mnie słuchać, że interesuje Was to, co mam do powiedzenia. I dzisiaj nowy odcinek. Temat, który wybrałam, cyferki czy czucie, czyli czym się kierować w triatlonie amatorskim i ten temat dzisiaj chciałabym Wam trochę przybliżyć. A więc cyferki czy czucie, czym się kierować? I tutaj Wam powiem, zależy. Pomyślicie sobie, wariatka zawsze mówi zależy, ale słuchajcie, no taka jest prawda i w tym cała zabawa. Dlaczego zależy? Doktor, który prowadził moją pracę magisterską, powtarzał mi zawsze jedną prawdę, którą co prawda zrozumiałam po latach. Mówił mi: Ola, pamiętaj, codziennie budzisz się innym człowiekiem. I taka jest prawda. Słuchajcie, zależy dlatego, że my w procesie, kiedy trenujemy triatlon, zwyczajnie się rozwijamy. Tak samo jak w życiu. I zaczynając od zawodnika, który kompletnie zaczyna swoją przygodę ze sportem i kompletnie nie wie, o co chodzi, nie czuje swojego ciała, nie zna swoich możliwości i wtedy te cyferki z zewnątrz bardzo pomagają mu troszeczkę w temacie się ogarnąć. Idąc tą całą ścieżką przez lata pracy, trafiamy do momentu, kiedy już jesteśmy doświadczonymi zawodnikami. Zawodnicy wyczynowi tak naprawdę trenują głównie na czucie. Ja prowadząc zawodników od początku tak naprawdę nakierowuję ich na czucie właśnie, czyli uczę ich o strefach. Tutaj jest potrzebna edukacja i jeśli jesteście zawinięci w triatlon, nie uciekajcie od edukacji, bo nie ma wzoru na człowieka, bo fajnie, jeśli zainteresujecie się waszą własną pasją i waszym własnym ciałem. I tak naprawdę, jeśli daję na przykład strefy mocy na rowerze, to obok są odczucia, jakie powinny być na danej strefie i taki zawodnik, wykonując kolejne treningi, jeśli zwróci uwagę na te odczucia, to z czasem nauczy się tego, jak ma się czuć na danej intensywności. Podobnie z testami mleczanowymi. Ja badam na przykład mleczany na drugim zakresie, ale uczulam zawodników, że oni muszą zobaczyć, tak? Muszą zwrócić uwagę na to, jak się czują na drugim zakresie, zwrócić uwagę na swój oddech, a ja im powiem w teście, jak zbadam mleczany, czy to rzeczywiście był drugi zakres, czy trzeci zakres.
Dlaczego? Dlatego, że testy tak naprawdę one się fajnie sprawdzają w sporcie wyczynowym, ale mają dość krótki okres przydatności. Słuchajcie, skierowanie się na czucie swojego organizmu, które jest podrasowane wiedzą na temat tego, jak się czujemy na danej intensywności, tak naprawdę jest drogą do bardzo celowanego trenowania. Tutaj powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy my jako trenerzy jesteśmy w stanie tak naprawdę określić obciążenie takiego zawodnika. I tutaj Wam powiem, że my, wychodząc z uczelni, jesteśmy nauczeni tego, jak trenować zawodnika wyczynowego. Tego nas uczy AWF. Taka jest prawda. Sport amatorski to już jest zupełnie inna sprawa. Na studiach uczą nas, że obciążenie treningowe to objętość plus intensywność. I jasne, można to wszystko policzyć. Nawet Garmin to robi, to jest prosta sprawa. Można ustawić periodyzację, jaką tam sobie wybierzesz, czy ten mezocykl będzie miał 4 czy 6 tygodni, czy czasami 8, czy to będzie BPS, czy periodyzacja będzie klasyczna, czy będzie blokowa. No to już jest tak naprawdę zadanie trenera i jego koncepcja na danego zawodnika i jego wybór. Ale to, czy on wykona tą jednostkę, która rzeczywiście jest zadana, czy nie będzie przepalał, czy będzie wiedział, na jakiej intensywności wykonać jaką jednostkę, to już jest kwestia czucia. I możemy się bawić w określanie watów, w określanie prędkości na danych odcinkach. Tylko pytanie, czy my jesteśmy w stanie stwierdzić, że w środę po południu ten zawodnik będzie miał drugi zakres na tempie 4:30. No i tutaj prawda jest taka, że nie jesteśmy. Jasne, jesteśmy w stanie obserwacją stwierdzić, że ten zawodnik biega drugi zakres w widełkach na przykład od 4:20 do 4:40 i możemy ewentualnie zasugerować takie tempo, taką prędkość, ale nie uciekajmy od uczenia się tego, jak na jakiej intensywności powinniśmy się czuć i zwłaszcza, słuchajcie, oddechowo. No i teraz kwestia tego obciążenia. Tak jak mówiłam, nie ma wzoru na człowieka, nie ma logarytmu na człowieka. Taki program, który jest Wam dawany z zewnątrz, na przykład na kilka miesięcy, może trafić albo może nie trafić. Możemy to uszczególniać, ale prawda jest taka, że zawodnik wyczynowy, który ma bardzo, i to jest celowe, bardzo ograniczane są mu inne czynniki wpływające na niego, takie jak życie osobiste i praca. I łatwiej jest prowadzić takiego zawodnika, łatwiej jest wyliczyć jego obciążenie, łatwiej jest nauczyć go czucia i tak naprawdę wtedy te wasze wyliczenia, te nasze koncepcje są bardzo skuteczne. Inaczej sprawa się ma w przypadku zawodnika amatorskiego. Na obciążenie zawodnika amatorskiego wpływa życie osobiste, życie zawodowe oraz trening. I pytanie, czy my jesteśmy w stanie takie obciążenie określić i wstrzelić się z planem treningowym w idealne obciążenie dla tego zawodnika. No i niestety prawda jest taka, że nie jesteśmy. Musielibyśmy być w bardzo bliskich relacjach z taką osobą. Ja na przykład pracuję relacyjnie i mniej więcej wiem, co się dzieje u moich zawodników i mniej więcej staram się dostosowywać do ich przewrotów życiowych, obciążenie treningowe. Oczywiście roczny plan jest z góry ustalony, ale odejścia od niego są zdecydowanie częstsze niż trzymanie się go. Prawda jest taka, że wszystko na nas wpływa i każde zderzenie w robocie, jakaś ciężka sytuacja emocjonalna jest tak naprawdę obciążeniem treningowym i będzie wpływała na Was i na to, jak ten proces treningowy będzie przebiegał. Zawodnik amatorski musi znaleźć równowagę między tymi trzema sferami. Jeśli ucieka w jakąś sferę, no to tutaj coś jest do roboty i to mocno świeci, ale nie będę wchodziła w psychologię i nie będę rozwijała tego tematu. Tutaj kluczowa jest harmonia. Jeśli tej harmonii nie ma, jeśli uwaga jest skierowana bardzo mocno na którąś z tych sfer życia, no to już jest kwestia samego zawodnika, jak to wszystko sobie ułoży, bo to nie jest zadanie trenera, żeby układać życie zawodnikom. Zadaniem trenera jest dopasowanie się do tego, jak ci zawodnicy szukają tej życiowej równowagi. Podam Wam taki przykład z mojej własnej pracy. Ja mam zawodniczkę, która pracuje w takiej branży, która była zaangażowana w pandemię koronawirusa. I to, co się działo w jej życiu, to było istne szaleństwo. Oczywiście roczny plan był napisany. Nie wiem, czy cokolwiek z tego rocznego planu zostało zrealizowane. Prawda jest taka, że ona latała jak szalona, a ja latałam za nią, tak? I cały czas modyfikowałam obciążenia, cały czas patrzyłam, jak ona się czuje i cały czas próbowałyśmy znaleźć w tym jakiś balans. No pytanie, czy to wyszło? Tak, wyszło rewelacyjnie, sezon był świetny, ale to jest ewidentny przykład na to, że jak coś dzieje się w życiu, co jest bardzo absorbujące, to zaraz ten plan wymaga elastyczności. Zresztą z podręcznika Z naszych studiów podstawą rocznego planu jest właśnie elastyczność, a ta elastyczność jest wymagana właśnie ze względu na nieprzewidywalność tak naprawdę życia. Czyli w idealnym układzie to trener podąża za zawodnikiem z obciążeniem, może próbować go... Czyli w idealnym układzie trener podąża za zawodnikiem, próbuje to wszystko wrzucić w jakieś ramy naukowe. Pytanie, jak to wyjdzie? No, czasami wyjdzie, czasami nie wyjdzie, zależnie od obciążenia, które w sporcie wyczynowym jest objętością plus intensywnością, a w sporcie amatorskim jest życiem osobistym, życiem zawodowym i treningiem tak naprawdę. No więc wracamy do pytania, cyferki czy czucie? Słuchajcie, z mojej perspektywy uczcie się. Jakby proście swoich trenerów o to, żeby Wam powiedzieli, na jakim zakresie, na jakiej strefie, jak powinniście się czuć. Obserwujcie swój organizm, obserwujcie podczas wysiłku swój oddech, obserwujcie to, jak opowiadacie na dane obciążenie treningowe, jak po danym mezocyklu się czujecie i w momencie, kiedy to wszystko złapie pewien balans, to będziecie w stanie trenować coraz lepiej i lepiej, ale prawda jest taka, że ta robota jest pół na pół, czyli bardzo dużo zależy od tego, jak się zaangażujecie w ten proces. Jasne, wspomagajcie się cyferkami, to jest na początku bardzo potrzebne. Jasne, ustalajmy zakresy. Testy są przydatne i są fajnym sprawdzianem dla Waszego układu nerwowego, bo są stresujące i są przydatne, ale niekonieczne. Bardzo szybko tracą na aktualności. W literaturze podane jest, że to jest 6 tygodni, ale w sporcie amatorskim to będzie dużo krótszy czas. Czyli czucie i znajomość intensywności wysiłku pozwoli Wam trenować coraz bardziej celowanie, tak? Czyli coraz lepiej. Jeśli macie dobrze ułożony plan treningowy po stronie trenera, to po Waszej stronie jest to, żeby tam, gdzie jest na przykład drugi zakres, trenować rzeczywiście drugi zakres, a do tego musicie się nauczyć, co to jest drugi zakres, jakie przemiany tam zachodzą i jak oddechowo powinniście się czuć. Czyli w ontogenezie zawodniczej idziemy od cyferek do czucia, z niczego nie rezygnujemy, po prostu się rozwijamy, żeby coraz lepiej poznać siebie. Słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Jeśli macie jakieś tematy, niezależnie od tego, w którym momencie jesteście swojej ścieżki, czy trenujecie rok, czy trenujecie 5 lat, to ja, jeśli dacie mi taki pomysł na temat, po prostu odpowiem na Wasze potrzeby. I też mi to pomoże, bo nie wiem tak naprawdę, te 1000 osób to jest bardzo zróżnicowana grupa i nie wiem tak naprawdę, no, na jakim etapie dzisiaj jesteście i Wasze wskazówki pomogłyby mi lepiej dopasować się do Waszych potrzeb. Na dzisiaj to wszystko. Serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje i do zobaczenia następnym razem. Pa!